To tuż, tuż Maryja, to tuż, tuż Maria, Mater Christi, Mater Ecclesiae, to tuż.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś kolejny dzień trwania przy Niepokalanym Sercu Maryi. Czwarte orędzie Matki Najświętszej do kapłańskiego ruchu maryjnego. Powód moich łez. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego rocznica trzeciego objawienia fatimskiego. Czwarte. Powód, powód moich łez. Tak, naprawdę mnie pocieszyłeś. Zamieniłeś moje łzy w uśmiech, mój smutek w radość. Uśmiechnęłam się do Ciebie, pobłogosławiłam Ci. Powodem mojego płaczu, płaczu waszej mamy, są moje liczne dzieci, które żyją zapomniawszy o Bogu, zanurzone w przyjemnościach cielesnych i biegnące bez ratunku ku swemu zatraceniu. Dla wielu z nich, z powodu ich obojętności, moje łzy płynęły zupełnie na próżno. Główną jednak przyczyną mojego płaczu są kapłani, synowie najmilsi, źrenica moich oczu, ci synowie mi poświęceni. Widzisz, że mnie już nie kochają, że mnie już nie chcą. Czy widzisz, że nie słuchają już słów mojego syna, że często go zdradzają? Jak bardzo Jezus, obecny w Eucharystii, jest przez wielu zapomniany, pozostawiony samotnie w tabernakulum.
Często obrażają go świętokradztwami i łatwo popełnianymi zaniedbaniami. Ofiarowałeś mi kapłański ruch maryjny. Przyjmuję go do mego serca i błogosławię. Oni wszyscy będą moimi kapłanami, mnie poświęconymi, którzy spełnią wszystko, co im rozkażę. Bliski jest czas, kiedy pozwolę im usłyszeć mój głos i sama stanę na czele mojego zastępu gotowego do boju. Tymczasem powinni się formować z wielką pokorą i pod moimi rozkazami, kochając i trwając w pełnej jedności z papieżem i Kościołem, żyjąc i głosząc jedynie Ewangelię. To dziś tak bardzo potrzebne. Kocham ich i błogosławię każdego z osobna. Dziękujemy Ci, Mateńko, najdroższa, za Twoje czwarte orędzie.
Totus tuus Maria.